Witam w Dambas Bardowski na ataku Wojspel. Dziś mam przedstawić trzy tytuły anime, które przekroczyły granice przyzwoitości. Teraz uwaga, dla Was informacja: jeśli macie słabą głowę, nie lubicie takich anime, to nie film, nie jest dla Was. Ale jeśli lubicie to, no to po prostu bierzcie ten jeden z tytułów i oglądajcie. Ale uwaga, pierwszy, drugi i trzeci, każdy ma po prostu swoje miejsce. Trzeci poziom jest najmocniejszym. Ze wszystkich anime najwięcej się dzieje i jest najwięcej scen, które powinny być niedozwolone albo po prostu jako HA anime. I uwaga, jeszcze dla Was jedna informacja: stawcie łapeczkę w górę, subika i dzwoneczka i napiszcie w komentarzu hastek, przyzwoitość, coś, a przypnę Wam serduszko. To bez dalszego przedłużenia, lecimy z tym odcinkiem. Pierwszym anime jest Suzuku Reviewers. Liczba odcinków 12 po 23 minuty. W naszym świecie rasa ludzka nieustannie debatuje nad kilkoma ważnymi kwestiami, takimi jak która dziewczyna jest najlepszą dziewczyną, jak dobre jest coś jako materiał do robienia nieprzyzwoitych rzeczy, który fetysz jest naj najlepszy. Mamy okazję towarzyszyć tym wspaniałym wojownikom, którzy przedstawiają nam różne dziewczyny, różne opinie i różne sytuacje, pokazują, że świat fantazy może nie różnić się tak naprawdę od naszego. Kolejnym animem na naszej liście jest Shumazu no harem. Liczba odcinków 11 po 23 minuty, lecz liczba odcinków jeszcze może się zmienić do tego, że anime nadal wychodzi że z tego właśnie sezonu, który jest teraz, czyli zima. Więc zapraszam do oglądania. Na tą momentę wysłaliśmy ja chyba 4 odcinki, ale w tym tygodniu wyjdzie jeszcze piąty. Anime póki co jest dosyć dobre, ale mogło być lepsze, bo osobiście, jak go zacząłem oglądać, to myślałem, że po prostu będzie coś podobne do pozycji numer 3. Rok 2040. Tokio. Rayto młody mężczyzna cierpi na nieuczelną chorobę. Pozostaje przejść w stan uśpienia krogicznego, by poczekać aż zostanie wynaleziony lek na jego przypadłość. Kiedy budzi się 5 lat później, widzi zupełnie inny świat niż ten, który pamięta. Wirus MK Mail Killer zabije 99,9% mężczyzn na planecie. Jako jeden z pięciu mężczyzn odpornych na MK dostaje misję zwiększenia gatunku ludzkiego. Ostatnie anime na naszej liście Kaifuku Jutsushi no Yaro no Ashi Liczba odcinków 12 po 24 minuty Uwaga, to anime jest tak przepełnione ecchi Tak jest bliskie anime Że to się w głowie nie mieści Ja myślałem, że HXA jest animem, które już kurczę Ma za dużo tego w sobie, czy DxD Które osobiście DxD było zerąbiste z tym, że Były te sytuacje Ale Hiksa moim zdaniem, że to już to już to Hiksa było przegięcie, ale co co tutaj się dzieje? To jest przegięcie. Ci którzy to obejrzeli wiedzą o tym, a ci którzy jeszcze nie, no... I mają mocną głowę? Proszę, oglądajcie to. To anime jest warte polecenia. Kiaru jest uzdrowicielem, którymi pamiętają wszyscy w jego drużynie. Koledzy naszego piotraka wychodzą z założenia, że nie uzdrowiciel nie nadaje się do walki, dlatego zachowują się tak, a nie inaczej. Jednak kiedy Kiaru osiąga moc ostateczną, uleczenia i uzdrawiania, cały świat cofa się o 4 lata w przeszłość, by mógł naprawić swoje życie i swoje decyzje. Dzięki za oglądanie do końca. pamiętajcie o zostawienia subika, łapec w górę i dzwoneczku i oczywiście hashtag przyzwoitość, a przypnę Ci serduszko w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, też napiszcie w komentarzach. Tym więcej łapek w górę, tym bardziej mnie motywujecie, tym więcej słów, tym bardziej mnie motywujecie, tak? A uwaga! Osobiście mam naszykowane jeszcze na takie dwa materiały, no dobra, nie może nie do końca dwa, ale mam naszykowane kilka anime, które będą właśnie przy tej granicy. Jeśli chcecie to obejrzeć... W tych tytułów trochę więcej, musicie zostawić tą obeczkę w górę, a ja będę Wam wdzięczny. Do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć, na razie.